Kolejne zadanie z proporcji. Maszyna produkuje osiemdziesiąt tubek pasty do zębów w ciągu minuty. Ile czasu zajmie maszynie produkcja dziesięciu tysięcy tubek? I znowu będziemy układać sobie proporcje. Zobaczcie, osiemdziesiąt tubek produkuje w ciągu jednej minuty. Tutaj mamy podpowiedzi mniej niż kwadrans, nieco ponad dwie godziny, prawie całą dobę i sto dwadzieścia pięć godzin. Zaraz policzymy. osiemdziesiąt tubek na minutę, tutaj sobie może dopiszemy, że to jest w czas w minutach, to dziesięć tysięcy tubek, raz, dziesięć tysięcy wliczę zero, mamy x, czyli x to jest czas wyprodukowania tych dziesięciu tysięcy tubek. Dla nas szukany czas. I znowu, tak jak w poprzednich zadaniach, zapiszemy sobie, że x równa się, przypominam, te dwie liczby, które nie są na przekątnej z x idą do licznika, a zatem tysiąc, przepraszam, dziesięć tysięcy razy jeden, tu napiszę, choć to razy jeden nie ma znaczenia, bo jedynka jest elementem neutralnym mnożenia i w mianowniku mamy osiemdziesiąt. Co nam się skróci? No na pewno przez dziesięć podzielimy zero z zerem i teraz mamy tysiąc podzielić na osiem. No można to zrobić sposobem pisemnym, a można też dzielić tak, tysiąc na dwa to jest pięćset, pięćset na dwa to jest dwieście pięćdziesiąt i jeszcze na dwa to jest sto dwadzieścia pięć. I teraz wyszło nam sto dwadzieścia pięć czego? Minut, bo tu mieliśmy tą minutę. sto dwadzieścia pięć minut. No to sto dwadzieścia pięć minut zamienimy sobie na godziny. Godzina ma sześćdziesiąt minut, czyli to by były dwie godziny i pięć minut. A zatem odpowiedź nieco ponad dwie godziny będzie odpowiedzią poprawną do tego zadania.